Chcę unosić się na wietrze, mogę być tym, kim zechcę. Lecę tam, gdzie nieznany ląd. Na dobre zapomnieć chcę o tobie, jak ty o mnie. Jesteś bez szans, nie umiem w tym trwać, więc pójdę przed siebie, choć szkoda nas, to dobrze mi jest. Obiecuję, że twój świat nabierze barw i polecisz tam, gdzie cię zawoła wiatr. Nauczymy się na nowo śmiać, czekam tylko na znak. O, o, o. I nie mów, że się nie da tak. Cieszyć się tym, co los ci wyznaczył, myślom nadać kształt. Gdy wszystko od tak może się zdarzyć, choć sił brakuje, złe myśli atakują. Nie mów, że się nie da tak. Weź się w garść, wiem, co potrafi. We can run with the shadows, won't be caught in the shallows. Wanna lay low, lay low, lay low. We can run with the shadows, won't be caught in the shallows. Wanna lay low, lay low, lay low. Goń, odnajdź i chroń, co w życiu najpiękniejsze, najcenniejsze. To, co chwytasz w dłoń, co w sercu jak najskrytsze, jeszcze silniej.
Cześć, mam nadzieję, że spodobał Wam się mój mix hitów Roxy Węgiel. Jeśli tak, koniecznie zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Zapraszam Was również na mojego Instagrama oraz TikToka, których nazwy znajdziecie w opisie poniżej. Oprócz tego chciałbym Wam wszystkim życzyć wesołych świąt Bożego Narodzenia i do zobaczenia w następnym filmiku.
Na dobre zapomnieć chcę o tobie, jak ty o mnie. Jesteś bez szans, nie umiem w tym trwać, więc pójdę przed siebie, choć szkoda.